Witam was, moi widzowie. Dzisiaj Beta Survival. Nie pomyliłem nazw. Wow. Hmm. Właściwie po co ja nagrywam tę serię? A w sumie to najwyższa pora na coś. Pora na rozwój tej serii. I dlatego ją nagrywam. Nie zmęczę się tą serią. Przynajmniej postaram się nie zmęczyć. Oddawaj. Yy, wydajność, niezniszczalność, niezniszczalność. Na poziom jaki? Trzeci. U. Też trzeci. I też trzeci. Dobra, to lecimy do wioski, bo odkryłem jedną w jednym z starszych odcinków. Dźwięki mam. Mikrofon mam nadzieję, że działa. I idziemy do wioski, choć trochę przyciszę. I wioska jest w tamtą stronę gdzieś. Tam jest wioska, w której byliśmy, tam. Teraz idziemy do zupełnie nowej wioski. Nawet piękne tereny, kwiecisty las. Coś czuję, że w tamtej wiosce się prześpimy. Tylko trzeba się sprężyć. Jedzenia mam w sam raz. I mówiłem, że to jest wioska. Wioska, wioska, na horyzoncie wioska wojska. Przespimy się w najbliższym domu. A ja nie wiem, dlaczego śpiewam nikomu. <clears throat> O Jezu! Dzisiaj śpiewa... śpiew time i cringe. Dzisiaj będzie mega cringe time.
Widziałem tam dom kowala. I nie, nie jestem na kreatywie i nie wiem. Ja po prostu widziałem ten dom, rozpoznałem po dachu. To jest dom kowala. To. To jest dom kowala. Na pewno, to jest dom kowala. To musi być dom kowala. I jest dom kowala. Czy inaczej jest Blacksmitha, czy jak mu tam. Sadzonki, nic cennego. Ja w tym domu chyba nie byłem. Tak czy siak to i tak pora na podróż time. Wiem nawet, gdzie pójdziemy, aby się nie, nie zgubić. Coś czuję, że seria zmieni nazwę, a nie sam koncept. Bo beta test, beta survivor, nie beta test, beta test będzie w maju, tak na początku i jeszcze później w czerwcu, tak na początku. Wiem, że tam w niektórym filmie mówiłem, że pierwszego czerwca, czy tam w komentarzu, czy tam w opisie napisałem, że pierwszego, pierwszego czerwca wolne, ale pojawi się jeden film i później wolne. O, dziewice tereny, tereny. A, już myślałem. Bo tak patrzę tam tak rogiem i już myślałem, że jakieś nowe drzewo dodali, a to tylko dąb. W sumie to mają... Bingo! O Jezu, przepraszam, przepraszam was bardzo. Nie wiem, dlaczego mi się odbija. Odbiło, nic dzisiaj nie jadłem. Właśnie, niedługo będzie trzeba iść do Endu. Albo eksplorujemy Nether na Pittsburghu. Hmm, chyba to drugie, bo do Endu to trzeba dwanaście, czy tam... Tak, dwanaście oczu smoka.
Daj mi beczkę. Pokaż mi swoje towary. A, te beczki zawsze są puste. Nie biorę, nie przyda się. Interesujący dom. Ten tu ma skrzynkę zawsze. Bęk. A, chlebek. Tutaj coś interesującego? Tak bokiem zerknę? Nie. Tutaj piecek z tego co pamiętam, tak. O, blacksmith. Brać mu to czy nie? A wezmę, nie wiem czy mam czy nie. Piecy nie biorę, bo piece chyba mam. A ile ja mam tam F P S-ów na ekranie? dwadzieścia. Nie powinno mi tak lagować. Choć może. I po co ja tam ten portal robiłem? Ten starczy naprawić. Ten starczyło naprawić. Ale oczywiście ja jak to ja. Zamiast poeksplorować. <laughs> Dobra, nawet nie wiedziałem o tym portalu. Coś ciekawego? Eee... Mm... Do expa. Przyda się. Do jednego z większych projektów. Projektów. Uuu, nowe jaskinie odsłonięte. Uuu, ale nowość. Nie no, tak sobie żartuję. To nie jest żadna nowość, tylko starość. Mamy to już od jakiegoś czasu. Tak na marginesie wyszła aktualizacja, która zmieniła nam numer na jeden kropka siedemnaście kropka zero kropka pięćdziesiąt. Bet, beta. Wersja beta. Czy tam beta test.
Dzisiaj dużo podróżujemy, dużo mm, gadamy i szukamy czegoś. Czy to jest trzecia wioska, serio? Tak, to jest trzecia wioska. No to coś tu jest, że jak wrócimy, to będziemy mieli diamenty. Choć mamy diamentową zbroję, ale diamenty przydadzą się też na coś innego. Na coś? Na pewno niespodziankę dla was. O Jezu. Stęskniłem się za tym światem. Dawno na nim nie grałem. Skrzynka. Chlebik. Ciasto dyniowe. Oddawaj mi chleb. Czy drewno ciemne się przyda? Mm, bardziej ciemny dąb, abym miał z czego hodować. Ale wątpię, abym... Do ozdoby się przyda. Szybki porządek w eku. I lecimy na Iron Golema. Nie no, to żartuję. Choć, kto wie. Okej. Mamy sadzonki. Starczy jedna. Albo wezmę wszystkie, bo nie wiadomo. Przyda się więcej tego też. Dzisiaj projekt pełno paro. Uwaga! Nawiązanie. Dumbledore. Bo double. Podwójne. I door. Połączcie to sobie. Bo chodzi nam Harry Potter i cara Dumbledora. Chyba wiem, skąd zaczerpnęli nazwę. Double door. Dub. Double. Duble. Noble. Poproszę nagrodę Nobla. Za, za odkrycie tego. Pokaż mi swoje towary. Nie jesteś nic wart. Chwila, mam pomysł. Skoro jest zglicowany. Magic.
Przyda się. Pozbawiłem ich jedynego obrońcy. Zrespio sobie. Hmm. Przyda się czy nie? Wezmę. Najwyżej na żelazo się przepali, o ile się da. Nie wszystko wiem, nie, wszy- nie na wszystkim. Bingo! Darmowy miecz. Złoto. Biorę, przyda się. Czy to jest dwupietlo, dwupietl, dwupiętlówka? Otóż nie. Oj, coś czuję, że to będzie bardzo udana wyprawa. A zachowam sobie sentymentu do pewnego youtubera. YouTuber. Dude. Dude, what are you hacking? Mm. Spokojnie, jeszcze pokażę, że nie jestem na... że nie byłem, nie byłem, nie byłem, nie byłem na kreatywie. O Jezu. Coś czuję, że reaktywacja paru serii jeszcze będzie. Wy, moi, moi, moi widzowie, możecie powiedzieć, ile wyla- wyłapaliście nawiązań do czegoś. Jakby co, mleczyk się liczy jako nawiązanie do pewnego youtubera. Nawet sam mówię youtubera, abyście mieli lepsze skojarzenie. Kto powrócił i jaki kwiat zebrał na początku nowej przygody. Dobra, wraca- wracamy do mojej wioski. Kompasu nie potrzebuję, F P S-y mi ją, mi ją wskazał.
Ta, w tamtą wioskę, w tamtą stronę jest moja wioska. Więc nie wiem, czy zrobić cięcie. Hmm. Zrobię. Jak coś ciekawego będzie się dziać, to pokażę. Cicho. Czajmy się na golema. What the fuck? Tak, jestem na Pizzwulu. Trzeci zabity golem. Tak, bo były trzy wioski, trzy golemy i może tamte dwie wioski też by się zaliczyły. Gdyby były wioskami prawdziwymi. Teraz robię cięcie i będziemy widzieć się w Netherze. Bez żadnych itemów. Teraz się zastanawiam, czy to dobry pomysł. Tik-tok, tik-tok. Hmm. Może dobry, na Pizzulu, nic mi się nie stanie, jedynie zginę i exp pójdzie na marne. I tak, co się stało z moim poprzednim expem? Siódmy level be like. Bo... No, zginęło mi się na, na odcinku. Nie ukrywałem tego. Bo po co ukryć takie coś? Taką informację cenną dla... Głupota z mojej strony, że takie coś mówię. Jeszcze film dostanie żółty pieniążek. Żółtą monetę. Poproszę. Będzie mała sprawa w sprawie live'a, bo może się nie odbyć czasami, bo... Otóż przy live'ie testowym, który prowadziłem dla testu, mm, nie wiem, czy komentarze działały. Tam z dwie osoby były, ale nie widziałem, aby coś pisały, więc live może się nie odbyć, jak takie coś będzie dalej. Hello, do. Dobra, wydajmy całe złoto tu. Ich jest trzech, pójdzie szybko. Bank. Macie.
Strzały. Dziękować. Macie. Sorry! Mógłbyś mi rzucić? Cóż, jedna sztabka złota na minusie. Że też takie lagi są. O Jezu, dzisiaj będzie mi się najmocniej odbijało na świecie. Do wielkiego wybuchu się przyda. Pewna rzecz. Choć czy oni zechcą mi ją rzucić? Pewnie nie. Ale cóż, niech mają. Zapraszam po złoto, każdego kto chce. Później się ich zabije. Z grabieżą. Dzisiaj taki w miarę spokojny odcinek, choć teraz się śpieszę. Ile złota? Trzy. Dobra, dawajcie i zmykam do normalnego świata. Już. Dali? Co mi dali? Eee, dobra, nie wiem co mi dali. Eee, zmykam do normalnego świata. Tam ten film postaram się, aby był w miarę cięć krótki. Hello. Witaj, księżycu. Przydałoby się Nether pozwiedziać, ale to w następnym odcinku coś czuję. I następny odcinek nie będzie. Będzie live! Przynajmniej mam taką nadzieję, bo jeśli nie, jeśli YouTube naprawdę potrzebuje tysiąca subów, aby live się rozpoczął, to wy tych tysięcy subów nie dobijecie w jeden dzień. Mała farma klo-, klocin.
Tutaj trociny będą rosły. I tak, jeśli ktoś chce seed, bo powoli kończymy. Wyprawa na plusie. Wszystko na plusie. Zrobię porządek w tej skrzyni i w całym ekwipunku. Wszystko się poukłada do magazynu. Ale to na poza kamerą. Więc tak, ja się z wami żegnam. Jeszcze pod koniec pokażę, że nie jestem na survi... na kreatywie. Bardzo prosto. Domyślny tryb gry przetrwania, osobisty tryb gry domyślny. Gdybym zmieniał na kreatyw, to, domyśl, to osobisty tryb gry byłby zmieniony na przetrwanie. Pokojowy zostawię. Pokojowy niestety muszę zostawić. Wiele rzeczy muszę zostawić włączonych dzisiaj. Więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym, na live'ie. Na live'ie do zobaczenia, o ile się odbędzie. Miejmy taką nadzieję. Ja się z wami żegnam. Cześć.